W tym filmiku opowiem Ci o ćwiczeniu, które przygotowaliśmy. To jest torcie życia, zwanym też roboczo ciachem życia. Dzięki temu narzędziu będziesz mógł, mogła przyjrzeć się różnym obszarom swojego życia, żeby stwierdzić, co Cię karmi, a gdzie panuje największy głód satysfakcji i zastanowić się, jak możesz wykorzystać tę wiedzę. Będzie trochę fanu, trochę gimnastyki manualnej i trochę refleksji. W aktywizmie mamy często problem z zachowaniem słynnej work-life balance. Spróbujmy zatem podejść do tematu bez napinki, żeby nie było to kolejne wyzwanie, które musimy zaliczyć. Załóżmy zatem roboczo, że nasze życie to takie ciacho składające się z kolejnych porcji, różnej wielkości, zatem różnie nas sycących. To, co wyjdzie na koniec ćwiczenia, może Cię zainspirować do wprowadzenia pewnych zmian w swojej rzeczywistości, które przysłużą się poczuciu większej satysfakcji na co dzień. A może nawet trochę lepiej się poznasz, zobaczysz siebie w nowym świetle. Tort podziel zatem proszę ramowo na 8 części, ale może być też ich więcej lub mniej. Następnie nazwij je, wybierając ważne obszary swojego życia. Przykładowo mogą to być praca, aktywizm, zdrowie, pieniądze, rodzina, przyjaciele. Oczywiście wstaw też swoje pomysły. Nazwy obszarów wpisz obok kawałków tortu, a potem wyznacz poziom zaspokojenia swojego głodu dla każdej z tych części, którą jesteś bardziej, a którą mniej nasycona. Możesz tutaj posiłkować się skalą od 0 do 10 lub zrobić to na oko, marząc najlepiej na kolorowo odpowiedni kawałek. Mając już tort pokrojony, trochę zjedzony, trochę nadgryziony, niektóre porcje może nietknięte, przyjrzyj się wyznaczonym obszarom i zastanów, co czujesz, patrząc na poziom satysfakcji w każdym z nich. Co cię dziwi, niepokoi albo pociesza? Który kawałek jest twoją siłą? Co zjadasz sam, sama, a co zjada ciebie? Jak możesz zatroszczyć się o te sfery? Co dokładnie możesz zrobić tu i teraz, albo kiedyś gdzie indziej? Popatrz na swoje wyniki z przyjaźnią do siebie. To, co z nimi zrobisz, to tylko twoja sprawa, ale może warto o nich pogadać, na przykład z innymi osobami z twojej organizacji czy z sektora. Albo podczas warsztatów grup wsparcia, które też proponujemy w projekcie Let It Work. Mam nadzieję, że po wykonaniu ćwiczenia będziesz wiedzieć więcej, zarówno jeżeli chodzi o to, co się dla ciebie liczy najbardziej, jak i jak się to przekłada na codzienną praktykę twojego działania i niedziałania. A może masz już jakieś pomysły, aby tort był smaczniejszy i bardziej sycący?
Szczegółowe instrukcje znajdziesz w PDF-ie do pobrania. Tam też jest ten szablon, który można sobie wydrukować elegancko, później kolorować kredki do zorganizowania po Twojej stronie. Zachęcam też, żeby zachować sobie nasz pokolorowany szablon, żeby można było do niego wrócić w przyszłości i zobaczyć, jak sytuacja się zmieniła lub nie i jak możemy w tych sferach działać dalej. Ok, mamy to. To dziękuję i do zobaczenia.